W codzienniku artystycznym spojrzymy na laureatkę ubiegłorocznej Nagrody Turnera, najważniejszego brytyjskiego wyróżnienia dla młodych artystów, by odkryć instalację szkockiej artystki o indyjskich korzeniach Jacleen Kaur. Nagrodzona została jej instalacja pokazana w galerii White Cube, zatytułowana Alter Altar, czyli zmieniony ołtarz. Chociaż Kaur robi też takie rzeczy. Przedstawienie jest zaskakujące i składa się z wielu elementów, między innymi tego eskorta przykrytego obrusem, ale także tego dywanu Axminster, foliowego dachu zbierającego śmieci i mechanizmów grających. Przestrzeń wypełniają obiekty znalezione, przetworzone, impresje codziennego życia w Glasgow dziewczynki z Indii, której ojciec prowadzi sklep Off Limits i próbuje przetrwać z rodziną. Mamy więc przed sobą chyba jakiś spektakl wleczenia, zawlekania, wleczenia dźwięków i przedmiotów, śmieci i pamiątek, kotwic i haków, które jakoś pomagają się odnaleźć, ale jednocześnie nie pozwalają oderwać, jeśli ktoś doznaje całkowitego przewartościowania, zmiany i porzucenia, odnalezienia i utraty. Ceremonię wręczenia nagrody zakłócili protestanci przeciwko inwazji Izraela na strefę Gazy, domagający się od brytyjskich instytucji kultury zerwania wszelkiej współpracy z instytucjami izraelskimi. Jacleen Kaur wyraziła solidarność z tymi protestami.